Pewnego razu przyłapałem moją dziewczynę na zdradzie z panem młodym, najlepszym przyjacielem jej przyjaciółki, w dniu ich ślubu, więc z nią zerwałem i powiedziałem pannie młodej. Teraz ich ślub jest zrujnowany, a ja postanowiłem, że chcę zemsty. Mam 28 lat i poznałem moją dziewczynę, która ma 26 lat, w barze, gdzie odbywał się quiz. Trafiłem z nią do jednej drużyny, bo nie przyszedłem z własnym zespołem. Byłem pod wrażeniem, jak wiele wiedziała i to naprawdę mnie do niej przyciągnęło. Zawsze interesowałem się quizami, więc każda osoba, która również się tym interesuje, od razu jest dla mnie interesująca. Zaczęliśmy rozmawiać i ostatecznie zaczęliśmy się spotykać. Obecnie robię magisterkę, podczas gdy ona wcześniej była nauczycielką, ale zrezygnowała z pracy, aby skupić się na budowaniu swojej obecności online. Chce zostać czymś w rodzaju influencera skupionego na quizach, co oczywiście w pełni popieram, bo uważam, że potrzebujemy więcej takich osobowości, zwłaszcza kobiet w internecie. Kiedy była w liceum, miała bardzo dobrą przyjaciółkę, którą nazwiemy May. May miała chłopaka z liceum, którego nazwiemy Tom, a ich związek, przynajmniej dla zewnętrznych obserwatorów, był marzeniem. Dwie osoby, które zakochały się w liceum, jakoś udało im się pozostać razem mimo studiów na przeciwnych krańcach kraju, a ostatecznie zaczęli mieszkać blisko siebie po tym wszystkim. Kilka miesięcy temu moja dziewczyna przyszła do mnie z radością, mówiąc, że Tom oświadczył się May i że planują wkrótce się pobrać. Spotkałem Toma i May kilka razy i szczerze mówiąc, są to najsympatyczniejsi ludzie, jakich znam. Zawsze życzyłem im jak najlepiej. Kiedy mi to powiedziała, byłem naprawdę szczęśliwy z ich powodu. Myślę, że każda historia miłosna jest inna, ale zawsze lubiłem myśl o znalezieniu miłości bardzo wcześnie w życiu. Nie ma nic lepszego niż znać kogoś tak głęboko, przynajmniej kiedy wszystko idzie dobrze, aż do samego końca, bo jak się okaże w tej opowieści, bycie licealnymi ukochanymi nie zawsze oznacza, że będziesz mieć idealny związek, jeśli coś takiego w ogóle istnieje. W końcu nadszedł dzień, w którym Tom i May mieli się pobrać i jak można było się spodziewać, byliśmy na miejscu. Szczerze mówiąc, było to niesamowite wydarzenie i było absolutnie piękne. Było trochę hałaśliwie, ponieważ jak się tego dnia dowiedziałem, spora liczba krewnych May należała do pewnego klubu motocyklowego. Podobno to była rzecz, z której jej dalsza rodzina była dumna, ale ona była jedną z tych, które nie poszły tą drogą. Wszyscy byli dobrymi ludźmi, choć niektórzy wyglądali raczej groźnie, ale łatwo było się z nimi dogadać. Nie miałem takiego emocjonalnego zaangażowania jak moja dziewczyna, biorąc pod uwagę, że znałem ich oboje tylko przez ułamek czasu, który ona znała, ale przyznam, że nadal mnie to poruszało, ponieważ wydawali się być doskonale zakochani. Sprawy zaczęły się psuć, gdy zacząłem rozmowę z jednym z innych gości, który uczęszczał do tej samej szkoły średniej, co para i moja dziewczyna. Próbowałem wskazać mu moją dziewczynę i kiedy w końcu ją znalazłem, zobaczyłem, że ona i pan młody stali blisko ściany i oboje mieli poważne miny.
Panna młoda była gdzie indziej, rozmawiając z kilkoma swoimi przyjaciółkami. Oto co. Nie sądzę, że miałbym problem, widząc Toma i moją dziewczynę rozmawiających prywatnie. To nie było to, co mnie zaniepokoiło. Problemem było to, że w dniu ślubu Toma i May ich rozmowa wydawała się zbyt poważna, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Zanotowałem w myślach, że zapytam o to moją dziewczynę, gdy noc dobiegnie końca i wrócimy do naszego pokoju hotelowego. Podjąłem temat i zapytałem ją, o czym rozmawiali, co wydawało się tak poważne w dniu, który miał być bardzo szczęśliwy dla wszystkich obecnych. Na początku powiedziała, że to nic, ale to odpowiedź tylko zwiększyła moje podejrzenia. Powiedziałem jej, że to oczywiście nie mogło być nic i myślę, że zdała sobie sprawę, że musi coś powiedzieć, jeśli chce jasno pokazać, że to naprawdę nie było nic wielkiego. Według niej Tom miał typowy niepokój przedślubny w stylu czy nie popełniam błędu i ona po prostu pomogła mu się uspokoić, bo znają się tak długo. To była dość przekonująca odpowiedź i chociaż miałem wiele pytań, takich jak dlaczego to nie jeden z drużbów dawał mu takie wsparcie i dlaczego wyglądało na to, że mają bardziej dyskusję niż motywacyjną przemowę, zostawiłem to. Jednak kiedy zauważyłem, że ciągle rozmawia z kimś na aplikacji do wiadomości na swoim telefonie, zacząłem się zastanawiać, co się dzieje. Za każdym razem, gdy podnosiła telefon, jej twarz stawała się nieco poważna i wtedy w pełni uświadomiłem sobie moje podejrzenia. Nie myślałem jednak od razu o zdradzie. Po prostu czułem, że jest coś, czego nie chce mi powiedzieć z jakiegoś powodu. Może Tom powiedział jej coś bardzo osobistego i przysięgła nikomu tego nie mówić, ale musiałem się upewnić i zdecydowałem się przejrzeć jej telefon. Szczerze mówiąc, to nie był pierwszy raz, kiedy przeglądałem jej telefon. Zrobiłem to dwa razy wcześniej, kiedy miałem naprawdę silne podejrzenia, że coś przede mną ukrywa i za każdym razem niczego nie znalazłem. Choć można by powiedzieć, że brak zaufania prowadzi do sprawdzania telefonu partnera, czuję, że to, czego ona nie wie, nie może jej zranić, a także pozwala mi zobaczyć, czy prawda zgadza się z tym, co mi mówi. W tamtych przypadkach odkryłem, że niczego nie ukrywa, co zdecydowanie sprawiło, że bardziej jej ufałem. Tym razem było inaczej. W końcu wziąłem jej smartfon, gdy poszła spać i od razu wszedłem do jej wiadomości z Tomem. Wyglądało na to, że to z nim najwięcej rozmawiała tej nocy. Było tam mnóstwo wiadomości z tego samego dnia ślubu, chociaż większość z nich pochodziła z czasu po powrocie do hotelu. Przewinąłem wszystkie wiadomości do początku dnia i znalazłem wiadomość od niej, która brzmiała: czy mogę przyjść? I odpowiedź Toma z emoji oczu.
Po tym Tom odpowiedział: tak. Następne wiadomości pochodziły z wieczora. Zanim zacząłem je czytać, przypomniałem sobie, że moja dziewczyna powiedziała mi, że idzie do pokoju, gdzie dziewczyny przygotowywały się do makijażu z ich podróżującą makijażystką. To było około tego samego czasu, kiedy napisała do Toma. W tym momencie szybko wyszedłem i sprawdziłem nasze rozmowy, a tam zobaczyłem, jak pytała o to, gdzie jest moja dziewczyna. Zajęło jej trochę czasu, zanim odpowiedziała, ale napisała, że jest w drodze. Bałem się wrócić do wiadomości z Tomem, ale to zrobiłem i rozmowa, którą mieli tego wieczoru, zajęła mi trochę czasu, aby złożyć ją w całość w kontekście, ale w końcu mi się udało. Tak długo, jak nie będziesz próbował wyznać wszystkiego, to oboje będziemy w porządku, napisała moja dziewczyna. Zaufaj mi, nie zamierzam. Mam teraz o wiele więcej do stracenia niż ty. To najgorszy możliwy moment, odpowiedział Tom. To był jedyny możliwy moment, Tom. Zwłaszcza, że czekaliśmy tak długo w pierwszej kolejności. Nie czekaliśmy na nic. Przyszłaś do mojego pokoju na chwilę przed ślubem. Było w tym coś kuszącego, że to stawało się rzeczywistością. To było tabu i to było to, co mnie pociągało. I wiem, że popełniłem błąd, ale to ci się podobało. Odpowiedziała moja dziewczyna, dodając emotikonę uśmiechu. To nie o to chodzi. Możesz coś lubić i wiedzieć, że nie powinieneś tego robić. Teraz mówisz, jakbyś miał sumienie, ale jakoś nie miałeś go, gdy byłam naga przed tobą. Pomyliłam się, tak, podobało mi się, tak, to nigdy się więcej nie zdarzy. Przekroczyłam granicę w swoim życiu, gdzie takie rzeczy są teraz nieakceptowalne i nie jestem na tyle głupia, żeby próbować powiedzieć May. Przynajmniej pozwól mi, żebym mogła wiedzieć, co ci się najbardziej podobało. Zawsze fantazjowałam o tobie i to było jak spełnienie marzeń. Chcę tylko usłyszeć, jak bardzo ci się podobało. Daj mi coś, co będę mogła pielęgnować, jeśli to nigdy się więcej nie powtórzy. Tom odpowiedział, pisząc dwa paragrafy o ich seksualnym spotkaniu, opowiadając, co najbardziej mu się podobało w jej ciele i co robiła. Nie zdawałem sobie sprawy, jak bardzo trzęsła mi się ręka z gniewu, dopóki nie zauważyłem, że ledwo mogę czytać ekran. Nie wiem jak, ale jakoś w środku całej tej wściekłości udało mi się uchwycić jak najwięcej kompromitujących czatów na moim telefonie i opuściłem pokój hotelowy. Pamiętam, że tej nocy chodziłem bez celu, próbując nadać sens moim myślom, ale wszystko było absolutnym chaosem. To był poziom emocjonalnego bólu, który naprawdę boli fizycznie. Chciałem się po prostu zwinąć w kłębek. Jednak gdzieś w środku tego bólu poczułem ulgę, bo wiedziałem, że spotykam się z oszustką i mogę zakończyć to bez bólu rozwodu. Tom i May właśnie się pobrali i nie mogłem sobie wyobrazić, że mój ślub z dziewczyną miałby się odbyć za mniej niż 2 lata.
Mogłem skończyć z oszustką i nie wiedzieć o tym ani słowa. Oto, co wiem na pewno. Chcę z nią zerwać. Ale tu pojawia się problem, w którym potrzebuję pomocy. May dosłownie właśnie poślubiła Toma. Nie wiem, czy powinienem jej powiedzieć, co wiem. Z pewnością to byłoby moralnie właściwe, ale niektórzy ludzie wolą błogą ignorancję, jeśli jest to alternatywa wobec prawdy, która może ich nieodwracalnie zranić. Nie wiem, jaką osobą jest May. Mogę po prostu zerwać z moją dziewczyną i powiedzieć jej dlaczego, ale nigdy nie ujawniać Toma. Albo mogę skonfrontować się z nim i dać mu do zrozumienia, że wiem, ale czy to naprawdę jest dla niego kara? Szczerze mówiąc, jestem zdezorientowany, ale spotykam się z tą dziewczyną od 4 lat i jestem tak zraniony, że potrzebuję się na niej odegrać, nie robiąc nic nielegalnego, chociaż wiele nielegalnych rzeczy wydawało się kuszących. Czekam na wasze sugestie, które mogą mi pomóc. Edit. Wiele osób mówi, że nie powinienem być odpowiedzialny ani martwić się o to, co May zrobi z informacjami, które jej dostarczę. Argumentem jest, że powinienem postąpić właściwie, mówiąc jej. A to, czy będzie mnie za to nienawidzić, czy nie, nie jest moją sprawą, o ile zrobiłem to, co moralnie słuszne. Myślę, że większa część mnie zgadza się z tym podejściem. Nie chcę być osobą, która niszczy małżeństwo, zwłaszcza tak wcześnie po ślubie, ale wydaje mi się, że to może być jedyna droga. Edytuję po raz drugi. Ktoś skomentował, że powinienem zemścić się, śpiąc z May, bo to najbardziej równorzędna forma zemsty, jaką mogę sobie wyobrazić. Uśmiałem się z tego i mam nadzieję, że autor komentarza żartował. Generalnie nie działam w ten sposób. Można zdecydować się na zdradę, jeśli wiesz, że nie możesz opuścić związku z jakiegoś powodu, ale tak naprawdę nie ma dobrego argumentu, aby zostać z osobą, która cię zdradza, jeśli masz wszystkie niezbędne okoliczności, aby ją zostawić. Właśnie na to się zdecyduję. Aktualizacja. Cześć wszystkim, to ja i wracam. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę przekazać tę aktualizację tak szybko po ostatnim poście. Myślę, że minął mniej więcej miesiąc, ale jestem bardzo zadowolony z tego, jak się to wszystko potoczyło i szczerze mówiąc, nie mogło być lepiej. Oto jak to się stało. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, było pozbycie się mojej dziewczyny, teraz już byłej. Dzięki niebiosom. Kiedy wróciliśmy do domu z wesela, powiedziałem jej, że chcę z nią porozmawiać. Upewniłem się, że oboje siedzimy i pierwsze, co powiedziałem, to: wiem, że spałaś z Tomem. Zbladła i otworzyła szeroko oczy. Zaczęła bełkotać, jakby próbowała wymyślić coś, czym mogłaby się bronić, ale było jasne, że to nie zadziała. Nie miała nic do powiedzenia. Szczerze mówiąc, nie wiedziała, skąd o tym wiem, ale nie było sensu nawet próbować zaprzeczać, jeśli jakoś się dowiedziałem.
Powiedziałem jej, że spędzę godzinę w salonie, a ta godzina to wszystko, co jej daję na spakowanie rzeczy i zorganizowanie sobie kogoś, kto po nią przyjedzie. Po tym czasie wyrzucę ją z mieszkania i wezwę policję, jeśli będzie to konieczne, a wszystko, co zostawi, zostanie przekazane do Goodwill lub wyrzucone do śmieci. Powiedziałem jej, że jej czas zaczyna się teraz, ale ona nadal siedziała na kanapie, patrząc na mnie z łzami płynącymi po twarzy, ale bez dźwięku. Udało jej się wykrztusić: „Kochanie, przepraszam”, zanim zaczęła trząść się z płaczu. Po prostu pokiwałem głową i zaśmiałem się. Po 5 minutach wciąż siedziała przede mną. Przypomniałem jej, że czas płynie i wtedy w końcu wstała, żeby odejść. Kiedy minęła godzina, poinformowałem ją i wyszła, ciągnąc za sobą dwie walizki. Jej przyjaciółka, którą zadzwoniła w tym czasie, wyniosła trzecią walizkę. Zakładam, że zabrała wszystko, co było dla niej ważne, bo szczerze mówiąc, nie żartowałem, mówiąc, że reszta rzeczy zostanie przekazana lub wyrzucona. Nie chciałem mieć żadnej z jej rzeczy w domu. Nie chciałem mieć żadnych przypomnień o niej w jakiejkolwiek formie, więc w końcu pozbyłem się wszystkiego, bo zabroniłem jej wracać po tym, jak wyszła za drzwi. To był ostatni raz, kiedy widziałem ją osobiście. Był moment, kiedy wróciła i zaczęła pukać do moich drzwi, błagając o rozmowę, ale nigdy ich nie otworzyłem i więcej już nie przyszła. Zerwałem z nią i byłem z tego bardzo szczęśliwy, ale to była tylko część tego, co planowałem zrobić. Następną rzeczą, którą zrobiłem, było zadzwonienie do May. Gdyby mieszkała bliżej, chciałbym porozmawiać z nią osobiście, żeby wiedziała, jak poważna jest sprawa, ale nie zamierzałem się tak angażować. Kiedy odebrała telefon, upewniłem się, że Toma nie ma w tym samym miejscu, co ona i zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby ją przygotować, mówiąc, że mam do przekazania coś bardzo ciężkiego. Kiedy powiedziała: powiedz to już, po prostu pozwoliłem jej to usłyszeć. Powiedziałem jej, że moja była dziewczyna i jej mąż spali ze sobą w dniu ślubu. Powiedziałem jej wszystko, co wiedziałem, z wyjątkiem graficznych szczegółów, które miałem nieszczęście przeczytać. Po drugiej stronie linii telefonicznej zapanowała długa cisza. Musiałem jej powiedzieć, że nie jestem pewien, czy podjąłem właściwą decyzję, mówiąc jej o tym, czy też wolałaby nie wiedzieć. Odpowiedziała tylko, że jest bardzo wdzięczna, że jej to powiedziałem, bo zawsze wolałaby znać prawdę. Wyglądała na zszokowaną tym, że moja była dziewczyna, jej wieloletnia przyjaciółka, mogłaby ją tak zranić. Współczułem jej, bo choć dla mnie było to bolesne, dla niej musiało być o wiele gorsze. To była jej miłość ze szkoły średniej, a on dosłownie właśnie został jej mężem. Tak czy inaczej powiedziała, że poradzi sobie z sytuacją i podziękowała mi. Około tydzień później wiedziałem, że May podjęła decyzję, ponieważ moja była dziewczyna zadzwoniła do mnie i z jakiegoś powodu odebrałem, żeby usłyszeć, co ma do powiedzenia.
Była na mnie wściekła za zrujnowanie ich małżeństwa. Najwyraźniej miała altruistyczne podejście, twierdząc, że w porządku, że z nią zerwałem, ale nie musiałem niszczyć nowego małżeństwa. Powiedziała, że nawet nie znałem ich tak dobrze, więc nie miałem powodu, żeby się wtrącać. May postanowiła zakończyć wszystko od razu. Po prostu zaśmiałem się i odłożyłem słuchawkę. Było to dla mnie niezwykle zabawne, że próbowała być moralnie wyższa w jakikolwiek sposób. Następnie postanowiłem ujawnić ją w mediach społecznościowych. Zamiast robić to sam, zatrudniłem kogoś, kto miał mi pomóc z ciężką pracą w komentarzach. Dałem mu całą historię, w tym rozmowy, i on zaczął działać na wszystkich jej stronach w mediach społecznościowych. Najwyraźniej nie mogła opublikować nowego filmu bez tego, że ten facet pojawiał się ze swoimi kontami. Kiedy jedno konto było zablokowane, przechodził na inne. Wzbudziło to wiele dyskusji wśród jej fanów, aż doszło do punktu, w którym musiała wyłączyć komentarze we wszystkich swoich postach. Około 2 tygodnie po rozpoczęciu tej akcji po prostu przestała publikować. Minęły teraz około 2 tygodnie i nic nie opublikowała, co jest dziwne, ponieważ zwykle publikowała prawie 5 razy w tygodniu. Coś w tym sprawia, że czuję się szczęśliwy. Wiem, że może czeka, aż sprawa ucichnie, ale wrócę, kiedy zdecyduję się wrócić. Internet nigdy nie zapomina. A teraz najzabawniejsza część całej historii. Kiedy May powiedziała swoim krewnym, że małżeństwo się skończyło, byli oczywiście bardzo ciekawi, dlaczego tak się stało i jasno im to wyjaśniła. Otóż May jest najwyraźniej bardzo miłą osobą i wiele ciotek, wujków oraz kuzynów ją uwielbia. Ci motocykliści z jej rodziny poszli do domu Toma, aby narobić niezłego zamieszania. Według May trochę go poturbowali. Jednak najlepsza część dla mnie jest taka, że poszli również do domu mojej byłej dziewczyny. Nie wiem, jak zdobyli jej adres, ale jakoś im się udało. Nie zrobili jej krzywdy, ale na pewno ją przestraszyli. Ostatnie, co słyszałem, to, że opuściła dom swojej siostry i wyprowadziła się z tego stanu. Nie wiem, czy to tymczasowe, ale jest to niesamowicie zabawne, że jej zdrada sprawiła, że uciekła jak uciekinierka. Podsumowując, zerwałem z nią, upewniłem się, że zdradziecki pan młody został przyłapany przez swoją żonę. Przyczyniłem się do zniszczenia kariery mojej byłej w internecie. Wyrzuciłem ją z domu i wyrzuciłem niektóre z jej rzeczy. Dałem AP lekkie lanie i przestraszyłem moją byłą na tyle, że uciekła z państwa. Dla mnie to najlepsza zemsta, jaką mogłem uzyskać. I szczerze mówiąc, czuję się dużo lepiej. Bycie zdradzonym nie jest przyjemne, ale wydaje się, że zemsta jest właściwym lekarstwem na to, zwłaszcza jeśli zrobisz to właściwie i upewnisz się, że boli. Dziękuję wszystkim za pomoc i wsparcie w trakcie tej drogi, a ja z pewnością pomogę innym, którzy będą potrzebowali wsparcia.